pro dobre wykorzystanie czasu. Czas to dar Boży, jaki możemy wykorzystać na różne sposoby. Możemy go też zmarnować. To jakiś talent, jaki jest dany Jak wygląda Twój dzień? czas kaniku o której się, o której chodzisz spać co robisz jak wykorzystujesz dany tobie czas papa Franciszek skazał że co własne trzeba wstawać z dywanu czas to talent jaki Bóg nam podarował czas jaki w jaką żyjemy My zaczęliśmy istnieć, nie przestaniemy istnieć, nasze życie tutaj na ziemi zakończy się, ono przejdzie w inny prostor, w inny sposób życia, istnienia, ale właśnie ten czas, jaki Bóg daje nam, on jest dla tego, żeby my dobrze go wykorzystali. Jest dużo ludzi, którzy biegają, którzy właśnie wrze w rano, dobrze wykorzystują ten czas dany im. Ale jest też bardzo takich jak i zaraz spyt, jak i będą spaty może dużo długo odpoczywać. To też dobre, ale tak też bywa jeszcze, że niektórzy ludzie mogą przespać swoje życie, mogą duże, dużo bardzo czasu wykorzystywać dla tylko dla siebie. Czas prostir w jaki możesz Albo czynić dobro, wydawać siebie za rady innych, albo żyć tylko dla siebie. I zawsze jest wybór, jak wykorzystać swój czas. Teraz kanikuły, kiedy może tego czasu masz więcej dla siebie, bądź obереżny, żeby nie zmarnować. Jak propozycja, zaproszę ją też do modlitwy o w e, konkretnym czasie o 21:30 e, możemy modlić się e, razem i e, po no, nie będziemy zjednować się po po jakichś socsmedzach, ale zachęcuję jeszcze własne też o 21:30 e się chociażby e, krótką modlitwą, jemu litwoju nasz żeby też twory takie środowisko modlitwy letwy pro rozpiszania pochlejkania i też pro dobre wykorzystanie czasu żeby, żeby własne cebów może taki i jak przyszedł w ten dzień, jak ja jechał wykorzystałem co ja zrobił bo czas przechodzi duże szybko